Siema, z tej strony Planszowe Bestie.
Sercem planszówek w Spodku jest wypożyczalnia. No więc kilka zasad, jak z niej korzystać. Przede wszystkim wypożyczalnia nie jest dodatkowo odpłatna. Wy podchodzicie do stanowiska, a osoby w zielonych koszulkach wydają Wam grę. Jedyne, co musicie zrobić w zamian, to podać numer ze swojej opaski.
Dobrą praktyką jest przygotowanie sobie takiej listy gier, które chcielibyście ograć i przedstawienie jej właśnie w wypożyczalni. To na pewno usprawni cały proces. A jeśli zupełnie nie wiecie, w co macie ochotę zagrać, to przygotujcie przynajmniej podstawowe informacje. Na ile osób ma być ta gra, w jakiej tematyce chcecie się bawić oraz jak bardzo ma być złożona.
Gdy już rozłożycie grę na stoliku, zwróćcie uwagę na jakieś brakujące albo zniszczone komponenty. Wszelkie takie rzeczy od razu zgłoście obsłudze. Nikt Was za to nie ukarze, a z pewnością ułatwi trzymanie porządku w tych planszówkach. No i też kiedy rozkładacie coś mniejszego, nie zabierajcie całego stołu. Na pewno zmieścicie się na połowie, a obok Was będzie miejsce dla innej pary, która rozłoży sobie coś mniejszego.
Po zakończeniu rozgrywki spakujcie wszystko z powrotem do pudełka i upewnijcie się jeszcze, czy na pewno nic nie zostało pod stolikiem albo na stoliku. Gry zwracacie dokładnie tam, skąd je wypożyczaliście, właśnie do zielonych koszulek i później możecie wypożyczyć kolejny tytuł albo zrobić sobie chwilę przerwy.
Chociaż naraz na jedną opaskę można wypożyczyć jedną grę, nie wypożyczajcie ich na zapas, kiedy przychodzicie w kilka osób. Z pewnością gry y, lepiej posłużą, kiedy po prostu będą rozłożone i dostępne dla innych graczy.
Pamiętajcie też o tym, że Games Room nie jest jedynym miejscem, w którym możecie grać w tę grę. Wydawcy przyjeżdżają na planszówki w Spodku ze swoimi największymi hitami oraz animatorami, którzy doskonale znają zasady tych gier. Więc jeśli chcielibyście się w nie zabawić, to zapraszamy Was właśnie do tych wydawców.
To to już wiecie, jakimi zasadami się kierować, żeby i sobie, i innym uczestnikom po prostu ułatwić i umilić czas spędzony na planszówkach w Spodku. Widzimy się w takim razie na miejscu. Do zobaczenia.